Cześć, witam w nowym filmiku. Mamy dzisiaj 20 grudnia, godzina 9:36. Tak więc zaczynamy robić śniadanie. W dzisiejszym filmiku mam zamiar przedstawić cały dzień jedzenia, policzyć to wszystkie kalorie, jak to wszystko wygląda, pokazać aktualną wagę i ogólnie spędzić sobotę na jedzeniu. Także zaczynam, zabieram się za przygotowywanie pierwszego posiłku. Pierwszym posiłkiem dzisiaj jest owsianka. Owsianka z białkiem, nic skomplikowanego. Waga, miseczka. Do miseczki wsypuję około 70 gramów płatków owsianych błyskawicznych. Błyskawiczne się najlepiej robią. Mamy 60, 70, 72 gramy. Następnie dodaję białko. W tym przypadku słony karmel. To sobie jedną miareczkę wrzucam. Łyżeczka. Mieszam sobie teraz to wszystko, żeby łatwiej się to rozpuściło w wodzie, żeby się grudki nie porobiły, tylko żeby już na samym wstępie było to wszystko wymieszane. Tak to musi wyglądać. Następnie znowu na wagę tarujemy 200 ml wody, żeby się to ładnie wszystko rozpuściło. 200 ml wody. Mieszam to wszystko, żeby wszędzie ta woda tam rozpuściła całe białko. Nic skomplikowanego. Ok, teraz taką mieszankę wrzucam do mikrofali na 3 minuty, żeby to wszystko do siebie tam, żeby ta cała woda odparowała, żeby te płatki napiły się tej wody, białko ładnie, żeby zrobiła się po prostu taka papka. Najprościej. Dobra, nasza owsianka już doszła. O, co za skill. No, owsianka doszła. Teraz po prostu sobie ją lekko tam jeszcze mieszam, delikatnie. No i właśnie wyszła taka papka, dosłownie. Teraz tak. Ląduję na wagę z powrotem. Na to idą mrożone maliny. 80 gramów akurat się usypało, może być. Na to idzie łycha. Zaraz zobaczymy ile. Taka łyżeczka. Masła orzechowego, proteinowego poniekąd.
18 gramów masła orzechowego. I teraz na to wszystko idzie kolejne białko, z tym, że to białko robię sobie w formie takiej polewy. Po prostu wsypuję sobie miareczkę do szklanki. Wlewam dosłownie odrobinę wody, odrobinę na oko. No to białko akurat się dosyć dobrze rozpuszcza, więc chyba lepiej wlać odrobinę wody i potem dolać, niż potem się zdziwić, bo chodzi nam o to, żeby zrobić taki jakby sos. No i ja właśnie już teraz przesadziłem z tą wodą. Chociaż nie, wydawało mi się. Jak się rozmieszało tak te grudy, to jest ok. Mieszamy dokładnie. O, i mamy coś takiego. Z tego białka się zrobiło. No i to właśnie sobie tym zalewamy całą tą owsiankę. No i oto właśnie pierwszy taki posiłek mamy gotowy. Coś takiego. Ja się zabieram za jedzenie, a makroskładniki wrzucę wam, no gdzieś w tym filmiku. W sumie za chwilę tu się pojawią. Ok, jesteśmy już po śniadaniu, dosłownie 10 minut. Czas na kawę. Kawy jakoś nie wliczam w całość tych makroskładników, tej kaloryki, bo po co? To tylko kawa, no bez przesady, no tam mamy ile? 100 ml mleka, no to wielkie nic. Ale za to wliczam to. Drożdżóweczka z budyniem. Makroskładniki postaram się jakieś znaleźć, jakieś takie przybliżone, bo wątpię, żebym gdzieś znalazł akurat taką drożdżówkę, ale coś gdzieś tutaj wstawię, jak to mniej więcej wyglądało, ile to ma kalorii na oko, bo już też nie przesadzajmy, to jest okres masowy, żebym jakoś tak wielce liczył te kalorie co do jednej kalorii, ale tak, żeby to było w miarę zdrowe. Ok, mamy godzinę 16:13, czas na obiad. Na obiad przypada nam dwie paczki ryżu po 150 gramów. Z tym, że u mnie działa to na tej zasadzie, że ja obiad dzielę sobie na pół. Także przeważnie działa to tak, że jem przed treningiem pierwszy obiad i po treningu jem drugi. Że dzisiaj nie trenuję, no to jem teraz, a za jakieś 2 godziny zjem sobie drugą porcję. I właśnie na każdą porcję przypada 150 gramów ryżu i do tego ten mój słoiczek, który Wam w poprzednim filmiku pokazywałem, jak robić. Makroskładniki tego wszystkiego pokażą się tutaj. I generalnie tak to będzie wyglądało. No nie ma tutaj nic, powiedzmy, skomplikowanego w tym. No jak ktoś obejrzy sobie filmik poprzedni z produkcji tych słoików, to będzie wiedział, co w tych słoikach się znajduje. A jak komuś się nie chce, to tylko powiem, że jest to typowo sos boloński. Ja to lubię z ryżem. W każdym słoiczku jest 200 gramów mielonego.
No i pozostałe składniki. Ja mam w MyFitnessPalu na aplikacji dodany typowo przepis na to. Także dodam po prostu już jakby powiedzmy, tak tutaj się pojawi to wszystko, to dodam po prostu, jak wygląda całość w makroskładnikach, a nie poszczególne składniki po kolei. Jak ktoś będzie chciał składniki, obejrzy sobie poprzedni filmik. Dobra, także ja zabieram się za robienie tego. Ogólnie bardzo proste, no bo generalnie całość zrobienia całego obiadu zajmuje mi 15 minut. Nawet nie całe, no mówię 15 minut od czasu od czasu rozpoczęcia gotowania się ryżu do momentu, kiedy już jem. To jest dosłownie 15 minut, bo 3 minuty przed końcem gotowania ryżu zaczynam odgrzewać ten sos boloński i jest gotowe. Także zabieram się za jedzenie. Następnego tego posiłku nie będę wam pokazywał, bo to będzie w zasadzie to samo, także można sobie uznać, że to są po prostu dwa posiłki. I następnie staję wam co jem na kolację. I tak to się prezentuje, 150 gramów ryżu plus połowa tego sosu bolońskiego, drugą połowę mam tutaj. Na przepicie jeszcze dziczek wleciał, żeby troszeczkę energii wpadło. Mamy dopiero 16:47, więc przyda się jeszcze trochę mocy. Dobra, ja idę jeść, a jeżeli ktoś z was też je, to życzę smacznego. No i okej, dosyć późno, przyszedł czas na kolację, dzisiaj trochę zabiegany dzień, także no musimy się ratować każdą chwilą, żeby coś zjeść. Mamy 21:35 i na kolację wlatują tościki ze zwykłego chleba. Tu się jeszcze jeden robi z piersią kurczaka i serem, wędzoną piersią kurczaka. Do tego soczek jakiś do przepicia, a kalorie i makroskładniki wyglądają tak. A za chwilkę omówimy sobie cały dzień tego jedzenia, jak to wszystko wyszło. Omówię śniadanie, obiad, kolację, jakieś przekąski. No i zobaczymy, ile tych kalorii teraz wychodzi. Mamy już koniec dnia, praktycznie 23, na sen biorę jeszcze tylko kolagen Nukleo nastawy, kompleks witamin, witaminę D3, omega-3, biotynę i kreatynkę. To są takie suplementy, które suplementuję codziennie. No i dobrze, czas na podsumowanie. Nagrywam je następnego dnia, po prostu wczoraj było już za późno i no nie będę kłamał, po prostu nie chciało już mi się tego nagrywać. Stwierdziłem, że na spokojnie, na chłodno sobie nagram to następnego dnia. Mamy godzinę 17:40. Tak więc, jak widzieliście, tak wygląda mój dzień jedzenia w sobotę. Co jeszcze muszę powiedzieć, że w sobotę to jedzenie jest dla mnie w sumie w sobotę, w weekend jest jedzenie dla mnie najtrudniejsze, no bo zawsze jest co robić. Jak wiem, że mam ustalony plan dnia, że wstaję rano, praca, wracam, siłownia i to wtedy jestem w stanie sobie normalnie to jedzenie tak ułożyć, żeby jeść je powiedzmy tak Tak jak trzeba, o tak może to powiem, że wiem kiedy, o której godzinie co zjeść, żeby po prostu zmieścić się z tymi kaloriami, a w sobotę zawsze jestem i w niedzielę jestem taki jakiś roztrzepany, że nie jestem w stanie sobie tak tego wszystkiego ułożyć, żeby zjeść tak jak powinienem. No także na koniec dnia wyszło mi tam, mam ściągę odpaloną, 3516 kalorii. Przy takiej wadze, która się właśnie tutaj pojawiła, mi to akurat daje dosyć fajny wzrost wagi w skali miesiąca, ponieważ teraz mieliśmy 11 tygodni treningowych, odkąd wróciłem do treningów i od tego czasu przytyłem ponad 5 kg, ponieważ wcześniej ważyłem, jak zaczynałem trenować 70, z powrotem 77,5 kg, także myślę, że ten wzrost wagi jest dosyć taki spokojny. Tak samo makroskładniki i wszystko, co zjadłem tego dnia, też Wam się właśnie w tym momencie tutaj pojawia. Ile czego, co i jak na wykresie kołowym. Kto chce, niech sobie zastopuje, kto nie chce, no to po prostu niech sobie to ominie. Tak więc tak to wygląda u mnie. No i tak, nic skomplikowanego. No, jeżeli kogoś zachęciłem do robienia takich tego typu słoików, jak znowu wyniknęło to z tego filmiku, że to jest bardzo prosty sposób do trzymania jakiejkolwiek diety, to bardzo się cieszę. Jeżeli nie, to to spróbujcie, może akurat kogoś to przekona. No. Także tak to wygląda. Ja w tym momencie będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. I zachęcam do subskrybowania, lajkowania i do obejrzenia następnych filmików, które pojawią się jak co wtorek, o ile nic mi nie wypadnie. Dobrze. Dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.